Ksiądz Jerzy Popiełuszko to mój rówieśnik, 47 rocznik, ja kwietniowy, on wrześniowy. I opatrznościowo mieliśmy okazję spotkać się w jednostce wojskowej w Bartoszycach w 1966 roku, kiedy to ówczesne władze, chcąc wziąć odwet w stosunku do Kościoła Polskiego i episkopatu za list do biskupów niemieckich z apelem, z żarliwym wołaniem przebaczamy i prosimy o przebaczenie, utworzył ówczesny rząd specjalną jednostkę w Bartoszycach, gdzie zgromadziło nas się około 300 kleryków ze wszystkich uczelni seminaryjnych, diecezjalnych i zakonnych. Ksiądz Jerzy był na drugiej kompanii, ja byłem na pierwszej. I jego życiorys, tak bardzo bogaty i przesycony misją ewangelizacyjną przy zawołaniu zło dobrem zwyciężaj, to w mojej refleksji korzenie, które zaczerpnął w domu rodzinnym. Mama Marianna, która po jego męczeńskiej śmierci w takim szczerym odruchu matczynym, ubolewając nad śmiercią męczeńską swojego syna, zdolna była w takim naturalnym odruchu matczynym wyrazić gotowość przebaczenia sprawcom i wyraziła równocześnie pragnienie, by to doświadczenie było dla nich także okazją do refleksji i do nawrócenia. To świadectwo mamy jest dla mnie niezwykłą ilustracją matecznika, w którym wzrastał, wychowywał się ich syn, ksiądz Jerzy Popiełuszko. Ale myślę, że ten dwuletni pobyt w jednostce wojskowej to dodatkowa struna wrażliwości, która została w nim uruchomiona i która procentowała przez wszystkie lata jego posługi kapłańskiej. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, męczennik, uczy nas przede wszystkim wielkiej ufności Panu Bogu w podejmowaniu niezwykle trudnych zadań. On mocny swoją duchowością zakotwiczoną w prawdzie ewangelicznej nie tylko głosił to przesłanie zło dobrem zwyciężaj, ale świadectwem swojego życia przypieczętował wiarygodność tego przesłania, którym żył, które głosił i które jest ciągle aktualne także dzisiaj.